Dobry wieczór. Raz jeszcze jesteśmy w takim oto miejscu. Jest to przykładowa piwnica. Nieważne gdzie, nieważna jest lokalizacja. Słuchajcie, krótki, krótki materiał, dosyć istotny. Nieraz za łebka dzieci, pamiętacie, dobrze bawiło się w jakieś kluby w piwnicach. Siedziało się, robiło się przysłowiową flaszkę, piwko, grało się w karty. No i gdzieś jakby początkowo człowiek się dobrze czuje, nawet pija 4, 5, 6 piw, nagle wychodzi na powierzchnię, boli głowa, źle się czuje, pijany jest momentalnie. Otóż słuchajcie, dlaczego tak się dzieje? Większość piwnic, pomijam fakt starych zapachów, starych futer, stęchlizny, pomijam sprawę kiepskiej wentylacji, bo wiadomo, okienka w piwnicy nieraz da się otworzyć, nieraz się nie da otworzyć. I pomijam jeszcze fakt, że jest ciemno, bo to też wpływa, niektórzy nie lubią piwnic, boją się chodzić po piwnicy. No, źle się czują, ten zapach ich drażni, ale o czymś innym. Chodzi o gaz. Gaz promieniotwórczy, który może znajdować się w piwnicach, szczególnie gromadzi się w starych budownictwach, gdzie są szczególnie gdzieś narażone, pęknięte fundamenty. Chodzi o radon. Jest to gaz szlachetny, promieniotwórczy, sam w sobie nie jest szkodliwy, ale łączy się z aerozolami, różnymi związkami, które i tak w powietrzu są, bo nie mamy sterylnego, czystego powietrza i może właśnie powodować stany coś jak płuca palacza, bóle głowy, osłabienie i ogólne złe samopoczucie. Także tak, wietrzenie piwnic, zabezpieczenie, jeżeli mamy coś, są jakieś pęknięcia, słuchajcie, są jakieś pęknięcia, lepiej od razu reagować, zamurować, zasypać, unikać pęknięć do fundamentów, szczególnie do fundamentów i pod fundamentów, gdzie już jest grunt. Szanowni Państwo, jest to istotna dosyć sprawa. Gdzieś człowiek nieświadomy też za łebka wiele błędów popełniał, gdzieś się biegało, zapraszało się kolegów i nieraz się zastanawiamy, czemu tak się źle czujemy w tej piwnicy. No właśnie to jest to. Wentylacja, częste wietrzenie pomieszczeń, no oczywiście ten gaz powoduje, jak on powstaje, może tak, on powstaje w skorupie ziemskiej z rozpadu radu. Rad jest to, wiadomo, promieniotwórczy metal, ostatni chyba z grupy okresowej pierwiastków. Potem zaczynają się już metale przejściowe i tak zwane już nie tyle izotopy, co pozyskiwane w laboratoriach. Więc uran jest ostatnim pierwiastkiem, który istnieje, że tak powiem, w stanie związku w skorupie ziemskiej. I właśnie z tego uranu powstaje radon, gaz szlachetny. W ostatniej grupie mamy ksenon, radon, krypton, neon i tak dalej. Jest bezwonny, I stopniowo gdzieś w latach 20., 30. były kąpiele radonowe. Są złoża na ziemi w pewnych okolicach, gdzie są jeziora. Gdzieś uważano, że promieniotwórczość jest zdrowa na sprawy reumatyczne, andrologiczne. Zalecano robić kąpiele takie radowe w wodach radonowych. No teraz już raczej medycyna pod tym kątem jest ściśle monitorowana. Tak na pałę gdzieś tam wskoczyć i kąpać nie polecam. Gdzieś tam w tych terenach, czy Gruzja, czy inne, bo są takie, tak powiem, ciepłe, geotermalne, niby w cudzysłowiu, wody. Słuchajcie, krótki filmik, także pamiętajmy, nie szwendajmy się jak nie potrzeba. Wiadomo, preparing wiąże się z chodzeniem do piwnicy. Mamy jakieś swoje, słuchajcie, skarby, mamy swoje rzeczy, które trzeba gdzieś ulokować, konserwy, przetwory, ale jak nie potrzeba, nie przesiadujmy zbyt długo, gdyż właśnie to może powodować Wam częsty ból głowy, dziwny kaszel i zmiany ogólne nastroju. Tyle w temacie. Jeszcze rzut okiem. Rzut okiem na... Trochę tu jest ciemno. To jest stary dom. Jak tam moje zapasy? Troszkę się powiększa, już przechodzimy w tą stronę. Tej wody już troszkę mam. Ziemniaki zaczynają mi kwitnąć. Ziemniaki gdzieś, słuchajcie, no też staram się trzymać. Woda, butle. Oczywiście wygospodarować to trzeba nie tak jak tutaj, troszkę chaotycznie. Woda do celów sanitarnych i woda pitna w butelkach. Staram się tego gdzieś gromadzić. Troszkę opału. No i przede wszystkim okienka wietrzyć, jeszcze raz wietrzyć takie pomieszczenia. Jeszcze pójdziemy w jedno miejsce, nie wiem, czy będzie coś widać. Teraz powiecie, że są tu ciemności egipskie. No słuchajcie, jest spadek. Spadek zasilania, także za dużo nie zobaczymy. No słuchajcie, akumulatorki, zasilanie akumulatorowe, nie wiem, czy będzie coś widać. Oczywiście trzeba troszkę poremontować, 21 W, poładować, gdyż w tym pomieszczeniu prądu generalnie nie ma. Tyle w temacie. Także słuchajcie, wychodzimy.
Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się i do następnego filmu. Ja już mówię dobranoc, jest późna niedziela, wychodzę z tej piwnicy. Drobne prace porządkowe miałem tutaj zrobić. Także pozdrawiam. I więcej na temat radonu, Wikipedia, chemia. Temat może mało popularny, mało znany, ale gdzieś ci, co kominiarze, też bardzo ważna jest wentylacja w mieszkaniach. Naraz efekt kominowy może nam zaciągnąć z rewizji, z okien rewizyjnych, jeżeli mamy w piwnicy takowe, i troszeczkę tego radonu może nam wpłynąć do łazienek, do kuchni i gdzieś odpowiednimi czujnikami, bo licznik Geigera tego może nie wykazać, możemy stwierdzić stężenie. To są sprawy kominiarskie, także to tak gdzieś trzeba się doszukać w internecie. Pozdrawiam jeszcze raz, trzymajcie się, krótki filmik i do usłyszenia.